Za nami rybobranie, wydarzenie, które pretenduje do miana jednej z najlepszych imprez plenerowych w województwie lubuskim. Ogromne zainteresowanie tegoroczną edycją udowadnia, że to miano jest w pełni uzasadnione. Tegoroczna edycja rybobrania została podzielona na dwie odsłony. Pierwsza z nich, rybkobranie, była dedykowana najmłodszym. Kolejny weekend to już kulminacja rybobraniowych emocji. Wydarzenie tradycyjnie zainaugurowała parada z udziałem mieszkańców. Celem był krośnieński port, w którym podobnie jak w roku ubiegłym doszło do przekazania sterów miasta wodnikowi.
Panie burmistrzu, co ja będę mówił? Wystarczy, że zaufa mi pan i przez najbliższe dwa dni, szanowni państwo, wy będziecie tutaj dyktować warunki i to wy będziecie się dobrze bawić i to wy rozliczycie mnie z całej tej imprezy. Panie burmistrzu, co pan na to?
Jak najbardziej, oczywiście wodnik przypłynął razem do nas z tym deszczem porannym, ale powiedział, że pogoda przez całe rybobranie murowana. Bawmy się świetnie, to najlepsze dwa dni w roku, święto naszego miasta, rybobranie dwa tysiące piętnaście, a teraz już ster naszego miasta przekazuje w dobre ręce wodnik!
Brawa!
Wodnik musiał się ciężko napracować. Zarządzanie miastem to nie przelewki, nawet jeśli była to tylko dwudniowa kadencja.
Szanowni Państwo, rok, który spędziłem na dnie rzeki, jedząc plankton i surowe ryby, oczywiście minął mi na tym, co robią wodniki, czyli na wodnikowaniu. Natomiast wizyta po roku podczas kolejnego rybobrania i przejęcie miasta od pana burmistrza, pana Marka, pozytywnie mnie zaskoczyło chociażby pod tym względem, że ludzie są pięknie nastawieni i powiem Ci, że nie tylko pogoda jest tutaj gorąca, atmosfera również jest gorąca. Raz na rok mam prawo przynajmniej zjeść jakąś pyszną, pyszną smażoną rybkę. Pan Robert Makłowicz jest właśnie z nami. Nie wiem, czy coś zostawili dla biednego wodnika. Mam nadzieję, że tak, bo rybkę tu macie naprawdę pyszną.
O tym wiemy nie od dziś. Do rybobraniowych smaków jeszcze wrócimy w tym serwisie. O godzinie piętnastej ruszyły pierwsze koncerty, a o dobry humor zadbał między innymi doskonale znany krośnieńskiej publiczności zespół Samowar. Nie brakowało także wielu atrakcji, zarówno dla nieco młodszych, jak i starszych mieszkańców. Rybobranie to wszak impreza rodzinna. Świetne nastroje dopisywały zatem wszystkim. Główną gwiazdą pierwszego wieczoru był Mesajah.
Powiem Ci, że rano wyglądało to całkowicie inaczej, bo było deszczowo, zimno i wietrznie. Ale chyba Krosno na nas czekało, bo yy, przez ten czas, co odpoczywaliśmy przed koncertem, no to się wszystko zmieniło. Piękny zachód słońca, yy, koncert nad samą Odrą. Ja też pochodzę z Wrocławia, więc też miasto nad Odrą, wychowałem się nad tą rzeką, więc czuję się jak u siebie w domu.
I tak też artystów powitała krośnieńska publiczność, a zespół udowodnił, że scena to ich żywioł i miano jednej z najlepszych koncertowych kapel w kraju jest w pełni uzasadnione.
Są na każde zawołanie słyszą tracą głowę dla niej chodzi zakłamanie, tylko zobacz, to wszystko aby się nie przypodobać, ja mówię ci. Wykorzystuję każdego napotkanego Pana, uwierz mi, jest ładna i cwana. I to wielu jest kochana, to przeżycie idzie sama wciąż. Jest ładna i cwana, bo ona jest, jest, jest ładna. Jest ładna i cwana. Ha, ha, o, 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 ja. Ograniczony jak na łańcuchu pies kagańcem z nadzieją w sercu, że będzie się wraca.
Po takich emocjach zapewne przydałaby się chwila oddechu. Nic z tego. Był to zaledwie półmetek rybobrania. W sobotę, podobnie jak w roku ubiegłym, w krośnieńskim porcie królowały potrawy z ryb, przygotowane pod czujnym okiem Roberta Makłowicza. Nie zabrakło także rejsów z jego udziałem, a mistrz ceremonii opowiadał na pokładzie Zefira między innymi o smakach naszego regionu.
Teraz, kiedy już y, świadomość lokalna y, zaczęła na tych ziemiach istnieć, bo przedtem jej w zasadzie nie było. Wiadomo, straszono hubką i czają, ludzie nie inwestowali. Y, Po pierwsze P R L, po drugie nie, nie czuli się na swoim, teraz się czują. Więc to wszystko, co ze sobą przywieźli, a przecież wszyscy tutaj są yy, stąd dopiero w drugim albo yy, w trzecim pokoleniu, yy, więc to, co z ich domów rodzinnych płynie, tworzy tę nową jakość miejscową. Więc tutaj się zleją yy, przeróżne tradycje, które są już na stole przygotowane pod postacią różnych produktów, które w sposób logiczny powinny utworzyć yy, i już tworzą nową całość, lokalną właśnie.
Tego dnia również nie zabrakło muzyki, a gwiazdą wieczoru była Ania Wyszkoni, która tylko sobie znanym sposobem w mgnieniu oka przegnała burzowe chmury, po czym dała niezapomniany, magiczny koncert. To muzyczne show jeszcze na długo zapadnie w pamięci, bowiem cytując komentatorski duet Andrzej Twarowski, Rafał Nahorny, roller coaster to przy tym bułka z masłem. Z jednej strony niezwykła atmosfera, z drugiej zaś największe przeboje zagrane z pasją, której mógłby pozazdrościć niejeden wykonawca. Ania Wyszkoni miała także doskonały kontakt z krośnieńską publicznością i z ogromną łatwością porwała kilka tysięcy osób do wspólnej zabawy. Emocji nie zabrakło także podczas loterii rybobraniowej, do której jeszcze w tym serwisie wrócimy. Finał tegorocznego rybobrania był ze wszechmiar spektakularny. Z okazji studziesięciolecia Krośnieńskiego Mostu przygotowano niezwykłą iluminację. Przez kilka minut niebo nad rzeką Odrą rozświetlały sztuczne ognie, a tysiące mieszkańców mogły zobaczyć prawdziwy pirotechniczny spektakl.
Tegoroczne rybobranie ponownie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców i turystów, którzy w miniony weekend tłumnie odwiedzili krośnieński port.
Bardzo mi się podoba. Podoba mi się w ogóle sam pomysł rybobrania, zaproszenie gwiazd, nie tylko muzyków, tak, ale też na przykład Roberta Makłowicza. W tym roku jest bardzo fajnie.
Bardzo się podoba, bardzo miło jest, wesoło, miło.
Co najbardziej?
Co najbardziej? No, wczorajszy występ fajny był, zupa, rosół rybny dobry, bardzo smaczny. Dla dzieci dużo atrakcji, dla wnusi, bo przyszliśmy z wnusią. No, w zasadzie wszystko się podoba.
Fajnie, super, no.
Fajnie, podoba nam się, tak.
Cieplutko, nie tak jak w zeszłym roku. No, atmosfera jest super po prostu.
A jeżeli chodzi o wczorajszy występ?
O, wyśmienity.
Byliśmy na koncercie i bardzo nam się podobał, także bardzo, bardzo fajnie.
Tak.
Myślę, że pomysły są dobre. Ja tutaj bym nic nie zmieniała. Jest dużo teraz atrakcji w tym roku też dla dzieci, to rybkobranie.
Wydarzenie cieszyło się także ogromnym zainteresowaniem mediów. W tygodniu poprzedzającym imprezę do udziału zachęcały między innymi Radio Zachód i Radio Zielona Góra, które także wraz z T V P Gorzów Wielkopolski prowadziły relacje z krośnieńskiego portu. Również prasa nie szczędzi słów pochwały w stronę organizatorów rybobrania. Jeżeli ktoś nie miał okazji zobaczyć atrakcji, obszerne podsumowanie wydarzenia można zobaczyć po głównym wydaniu serwisu oraz na kanale YouTube Krośnieńskiej Telewizji. Dodatkowo wyemitujemy rozmowy z tegorocznymi gwiazdami, a także pełny zapis iluminacji z okazji studziesięciolecia Krośnieńskiego Mostu.